Cześć wszystkim, witam w drugim odcinku z Pastaria To Go, Papa's Pastaria To Go. 106 punktów do ranka drugiego. Parady nie. Chociaż w sumie niech se przejdzie. Ale jedzie tylko burgeria z Ritą, nie? Bo no nikogo więcej nie ma. To kto ma jechać? To chyba będzie jakiś inny holiday, którego nie ma normalnie. Możliwe. A później będziemy to... Jak się holiday pojawi, to będziemy to sprawdzać. A na razie kupmy sobie jakiś dzwoneczek, morgę. Co to jest do kupowania? Kupony są oczywiście na ten. A, znaczy jeden jest na razie zablokowany, dopóki nie kupię drugiego tostera. Więc no będziemy musieli wszystko kupować. Oczywiście zaczniemy od dzwoneczków, a potem cała reszta. Jedziemy drugi dzień po Fernanda. No i na pewno nie ma zwykłej pasterii. Igno muszelki. Najprościej muszelki. Nie będę próbował czytać tej nazwy, bo ona nie jest łatwa. Po prostu muszelki raczej on je zamówi, więc już je wrzucę. Okej. Mogę nawet wszystkie inne wrzucić makarony. Może ktoś je zamówi. Muszelki na dwa razy wrzucę. Te makarony będą czekać, aż klient przyjdzie i zamówi. Dzwoneczek moment mogę czekać i nie muszę sprawdzać, czy klient przyszedł, czy nie. Chwilę te makarony na lewo będą gotowe. No właśnie, spaghetti dla Robiego. Czekaj. Okej. Teraz to. Okej, i tu. Chlebek oczywiście będę robił, jak już będę miał zamówienie gotowe, żeby się nie ostykł. Ilu tu klientów? 7, okej. 7 dziennie może być.
Niech ta woda wylatuje. Rita. A, ty też spaghetti. Mam jedno tylko, więc trzeba drugie wstawić. Więc się na to przygotowałam i jedne makarony wyłożyłem na talerz. <clears throat> Tutaj sam parmezan, który już się może grzać. Sam parmezan w tym pierwszym zamówieniu. <clears throat> I Closer będzie miał do wyboru jedne makarony, które mam gotowe, albo zamówić świeże. Jak tam Fernanda. 84. No tak myślałem. <laughs> A tak, 4 klientów jest dziennie i muszelki chciałeś, dobra. Czyli jedne makarony niewykorzystane, makarony niewykorzystane. Za to jedne <clears throat> zamówione dwa razy. Czy akurat jedne zamówione dwa razy, no bo inaczej nie szło. Ale no nie te, co miałem gotowe, tylko inne. A właśnie, bo źle to zrobiłem. Miało być 5 pieczarek, 4 kulki mięsne. Jeszcze tak myślałem, że się przegotuje. No dobra.
Jest zamówienie Robiego. A, słabo. Trzeba będzie ten build wyrobić lepszy. Jak będą dzwonki, będzie łatwiej. Akurat to był dobry wybór, nie? Żeby Deano miał już gotowości zamówienie. Bo jak miałbym komuś poprawić, to wolałem temu, kto jest nie closerem, niż closerowi. Chyba jedyny papas, gdzie mogę sobie zobaczyć, za co punkty straciłem, to jest papas Motawia. Żaden inny papas tego nie miał. No, twórcy dopiero w papasie tym na świeżo pomyślał o tym. Co będziemy teraz czekać, aż się chlebek zrobi. Dobra, czekamy. Zobaczymy, co Rita robi. Czeka. I się uśmiecha. Nie mogę w żaden sposób przyspieszyć tego. Jak tam Rita? Trochę czekałaś? Trochę. Doan zamykał, Deano dostał jako czwarty, a my mamy rok drugi. Jedyne, co było za 100%, to było to.
Bread Station. Jest burger match. Okej. Po cebulka i teraz tak. Tutaj po sosie tym majonezie. Tutaj po keczupie. Ok. I jesteśmy zadowoleni z gierki. Jojo Burger Smash, nie pamiętam, chyba nie ma tej gierki w zwykłym Papa's Pastaria, więc możliwe, że jest to nowe. A teraz do zobaczenia w odcinkach następnych. Cześć!